dwudziestego drugiego maja. Mm. Okay. Dzisiaj zrobiłem tak, e, przestawiłem e, huśtawkę bliżej ogrodzenia, dzięki temu nie tracę miejsca z tyłu. Mam większy kawałek e, trawnika przed huśtawką. E, dodatkowo mm, przekręciłem podstawy słupków. Na razie jeszcze same słupki nie są przekręcone, na razie są tylko wsunięte. E, I zastanawiam się nad e, sposobem, no nad, nad tymi belkami łączącymi górę. A zastanawiam się, czy nie zrobić yy, takiej belki łączonej z tych cienkich yy, kantówek. Góra będzie lżejsza, zwłaszcza że nie będzie, nie planujemy robić pełnego dachu, tylko mm, taką roletę rzymską, żagiel przeciwsłoneczny, coś w tym stylu. E, przesuwne. Mm. No i mniej więcej taki jest plan. Zobaczę, e, co ostatecznie zostanie wybrane. E, I nie wiem, czy słupki nie będą skracane, ponieważ one są dosyć, w sumie nie są aż tak wysoko ponad blaszakiem. Tylko tak, jeżeli będę używał belkę taką łączoną, tak jak tutaj, to tak, ona będzie stabilniejsza, bo jest, będzie przykręcona w kilku miejscach, natomiast nie mogę jej wtedy dać na górę, tylko będę musiał ją przekręcić z boku belki, to znaczy, że belka idąca z drugiego kierunku, czyli tak powiedzmy, że ta będzie wyżej, tamta będzie pod nią, czyli nie będą w tym samym miejscu, chyba że będę je przykręcał na zewnątrz. To wtedy mogłyby być na tej samej wysokości. To by było najlepsze. Może też nie pomyślałem o tym wcześniej. Tak, czyli przykręcane mm, na zewnątrz belek i wtedy jedyne, co muszę zrobić, to ściąć końcówkę pod skosem, tak żeby się w miarę fajnie zeszły. Mhm. No i to by miało sens, to by było fajne. Ok, dzięki za pomoc. <laughs> Cześć.